W tym materiale chciałem opowiedzieć Wam kilka słów na temat dodatkowej usługi, którą możecie nabyć wraz z niwelatorem laserowym Rugby lub niwelatorem laserowym Piper. Często pytacie mnie w rozmowach indywidualnych, zadajecie pytania w mailach, co wyróżnia produkty Leica. Oczywiście dokładność, jakość wykonania, to jak te produkty są długowieczne, to jest na pewno wyróżnik, ale to jest coś, co można łatwo porównać z innymi. A ja chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o czymś, co możecie do tego produktu mieć dodatkowo, czyli poza gwarancją, która jest zgodna oczywiście z tym, co jest w tabelach, bo każdy produkt, czy to Piper, czy Rugby, czy Rugby serii CLA, CLH, mogą mieć różne gwarancje, różne typy, to już tam w opisie produktu wszystko znajdziecie. Ale ja chciałem Wam powiedzieć o czymś, co się nazywa KOP, czyli kompleksowa ochrona produktu. Kompleksowa ochrona produktu jest to dodatkowe zabezpieczenie realizowane przez firmę Leica. Nie jest to jakieś ubezpieczenie w firmie dodatkowej, coś, jakaś płatność i tak dalej. Jest to po prostu nic innego jak specjalna usługa, którą możecie dostać do na przykład takiego niwelatora czy takiego niwelatora. Obowiązuje na całą serię Rugby, czyli od najprostszej 610 przez 640, 20, 680, CLH, CLA i wszystkie Pipery. I ja sobie tutaj przygotowałem taką notatkę, żeby Wam pokrótce wymienić. Ok, po kolei przelećmy szybko sobie po regulaminie kompleksowej ochrony produktu. Więc usługa kompleksowej ochrony produktu świadczona jest przez Leica Geosystems spółka z o.o. w Warszawie, więc tutaj, tak jak powiedziałem na wstępie, jest to realizowane przez Leica, jest to realizowane przez ich serwis, nie ma tu żadnych firm trzecich, żadnych niejasności w dogadaniu się z kimkolwiek, po prostu realizuje to producent sprzętu. Produkty, które są objęte tą ochroną, które mogą być objęte oczywiście, są to cała seria Rugby i cała seria Piper. Okres ochrony kompleksowej ochrony produktu. Na taką ochronę można zdecydować się maksymalnie na 3 lata z warunkiem takim, że w każdym roku urządzenie musi trafić do ich autoryzowanego serwisu, czyli musi być wysłane do nich na przegląd i sprawdzenie, czy nie jest uszkodzone. I można co roku kontynuować taką ochronę. Czyli pierwszy rok, jeśli się decydujecie na zakup i chcecie taką ochronę, zgłaszacie to sprzedawcy. Też oczywiście musi być to przez autoryzowanego dystrybutora załatwione. Zgłaszacie wolę, jeśli sprzęt jest nowy, w dniu zakupu maksymalnie wysyłki, decydujecie się na tą ochronę, ta ochrona jest uruchamiana. Jeśli chcecie przedłużyć na drugi rok, musi po pierwszym roku trafić do serwisu i na trzeci rok, oczywiście po drugim roku trafia do serwisu. Co nam to daje? Zakres ochrony jest to jedna bezpłatna roczna kalibracja, czyli Przed końcem okresu pierwszego można wysłać, jeśli wiemy, że ze sprzętem wszystko w porządku, nic się nie zadziało, wysyłamy sprzęt na darmową kalibrację, mamy weryfikację i możecie swojego dystrybutora, swojego dealera poprosić o to, aby została ta ochrona odnowiona. Dogadujecie się na warunki, to już jest wszystko indywidualne. Nasze warunki znajdziecie w linku pod filmem i oczywiście podczas rozmów, negocjacji jesteśmy otwarci na wszelkie pytania, sugestie, podpowiedzi, więc to jest kwestia, że tak powiem, między dealerem a klientem. Na co jest ochrona? Ochrona jest na wszelkie naprawy produktu nieobjęte gwarancją producenta, na przykład uszkodzenia mechaniczne. Spada Wam maszyna na ziemię, przewracana jest, pęka obudowa, roztrzaskane szybki, urządzenie źle pokazuje. Oczywiście gwarancja u nikogo na to nie obowiązuje, bo to jest rozwalenie mechaniczne sprzętu. Tutaj wchodzi właśnie kompleksowa ochrona produktu, która przy zakupie domyślnie w serii Rugby 600, powiem jak to u nas wygląda, 300 zł netto kosztuje ochrona roczna, a dla przykładu naprawa roztrzaskanego urządzenia może wynosić nawet 2-3 tysiące złotych, w zależności od modelu. Wymiana obudowy, ustawienie, naprawa kompensatora, kalibracja i tak dalej, więc kompleksowa ochrona produktu kosztuje tak naprawdę tyle, co kalibracja, którą też już macie w cenie, po prostu należy tylko podczas trwania tego rocznego okresu wysłać urządzenie, a dodatkowo jesteście spokojni, że jeśli coś się wydarzy, naprawy realizowane są przez producenta, finansowane przez producenta i są robione one w serwisie autoryzowanym, na co później wystawiane są wszelkie certyfikaty, urządzenie jest przywrócone tak naprawdę do właściwości fabrycznych. Ale jest także tutaj taki wyjątek. W przypadku całkowitego zniszczenia produktu, co rozumie się przez sytuację, gdy koszt naprawy produktu wyceniony przez Leica przekracza 50% wartości, Leica Geosystems zobowiązuje się zaoferować klientowi zakup nowego produktu o takich samych lub podobnych parametrach, bo wiecie, może się na przykład zdarzyć tak, że podczas trwania ochrony zostanie tak naprawdę zamieniony produkt, będzie nowa seria i już nie będzie dostępnej na przykład, co tu mamy, 640 będzie, nie wiem, 740, to jest tylko takie moje snucie, <laughs> bo nic na ten temat na dzisiaj nie wiadomo, ale zmieni się linia modelowa, to dostaniecie produkt o podobnych parametrach z rabatem w wysokości 75% od ceny obowiązującej według aktualnego cennika Leica Geosystems, czyli od cen katalogowych, nie cen ekspozycyjnych w internecie. Też musicie to pamiętać, bo klienci są później bardzo skrupulatni w tym, że od cen, nie od cen, które są w internecie, tylko od cen katalogowych producenta. Mamy 75% rabatu.
W ramach pakietu kompleksowej ochrony produktu Leica dostarczy w odpowiednim terminie sprzęt zastępczy na czas wszystkich działań serwisowych w ramach pakietu kompleksowej ochrony. Dostarczenie produktu do miejsca naprawy oraz dostarczenie sprzętu zastępczego leży po stronie Leica Geosystems i może być realizowane wyłącznie na terytorium naszego kraju. Więc kolejny atut, nawet jeśli ta naprawa będzie się dłużyć, nie będzie części i tak dalej, a potrzebujecie zachować możliwość pracy, macie to w tym pakiecie. No i tutaj dalej mamy, jak to przedłużać, czyli tak jak mówiłem, trzeba wysłać sprzęt na sprawdzenie pod kątem technicznym do Leiki i dopiero tam serwis, jeśli nie wykrywa żadnych usterek, wszystko w porządku, daje zielone światło, możemy tą ochronę wydłużyć. No i tutaj właśnie jest, że możemy podjąć taką decyzję, zakup sprzętu, a pakiet kompleksowej ochrony u autoryzowanych partnerów. Także możecie to robić u nas, możecie to robić u innych autoryzowanych partnerów, których znajdziecie na stronie Leica. Czas realizacji świadczeń, no to tak jak już powiedziałem. Odpowiedzialność firmy też jest już tutaj opisana i ewentualne spory. No, to już wszystko w regulaminie, nie będę czytał całego regulaminu. Regulamin też w linku poniżej jest na naszej stronie, ale link pod filmem znajdziecie także pod tym filmem. Także moi drodzy, często właśnie ta cena decyduje, często decyduje to, że coś kosztuje tyle albo tyle. Tutaj dostajecie naprawdę mega fajną sprawę od producenta, więc warto sobie rozważyć to przez pryzmat używania urządzenia przez te kilka lat na budowie tej gwarancji i spokoju, który oferuje Wam producent, jakim jest Leica. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że zostaniecie na kanale na dłużej. Jeśli są jakieś pytania, wątpliwości, problemy związane ze sprzętem, zapraszam do zadawania pytań w komentarzach, pisania do nas maili czy wykonywania telefonów. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Do zobaczenia. Cześć.